W dzisiejszym wydaniu zmiany ramówki T V K dwa, zamknięcie jedynej linii kolejowej, program wyborczy Unii Rolniczej, pierwsze zabudowania na nowym sezonie Kajzerogradu. Dobry wieczór Państwu, zapraszam na królicze światowe informacje. W dzisiejszym wydaniu mogą wystąpić usterki dźwiękowe. Zaczynamy od zmian ramówkowych w programie drugim Telewizji Kniaziowskiej. Zmiany w głównej mierze dotyczą programu drugiego Telewizji Kniaziowskiej, jednakże dotykają także jedynki, w której znika serial Inny Szpital. Za to dłuższe będą program publicystyczny, komentarze. Inny Szpital przychodzi na godzinę dziewiętnastą trzydzieści. Na, o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć serial Atak Rzężenia. Odcinek tego serialu został dziś wyemitowany w programie drugim Telewizji Kniaziowskiej i jest dostępny na YouTubie specjalnie dla Państwa. Została zamknięta jedyna kolej w Wielkim Księstwie Królików. Jedyna kolej została zbudowana przez Królestwo Arkadii. Łączyła ona miasta Arkadię, potem wchodziła do Wielkiego Księstwa Królików i prowadziła przez Frysiogród, Friedrichsburg, Lyck, Fryderykograd do Kajzerogradu. Teraz sama kolej została zamknięta, ponieważ spółka budująca i zajmująca się koleją w Wielkim Księstwie Królików, która należała do Królestwa Arkadii, wycofała swoje działania na terenie państwa. Rząd Wielkiego Księstwa pod kontrolą Unitatu Uszackiego zapowiedział, że do wtorku zajmie się sprawą. Na wiecu wyborczym w Lycku prezes Unii Rolniczej zapowiedział program swojej partii. Drodzy słuchacze tego przemówienia, drodzy obywatele i obywatelki Wielkiego Księstwa Królików. Unia Rolnicza to jedyna partia w Wielkim Księstwie Królików, która faktycznie nieoszukańczo stoi po stronie agrarnej i chce ją wesprzeć. Jeśli zdobędziemy odpowiednią ilość głosów, aby mieć decyzyjność w se-, decyzyjność w Senacie, a także przejąć Ministerstwo Rolnictwa, wtedy zaprowadzimy szereg reform, które doprowadzą rolnictwo w Wielkim Księstwie Królików jako najnowocześniejsze. Dokończymy i przeprowadzimy do końca, a także ulepszymy program mechanizacji rolnictwa. Każdy będzie mógł mieć rolnik swój kombajn, ciągnik i inne maszyny rolnicze. Także zmodernizujemy drogi komunikacyjne między miastami i odbudujemy system komunikacji między małymi miasteczkami.
Powstały pierwsze zabudowania na dziewiątym sezonie Kajzerogradu. Bardzo, nie, bardzo niepozornie prezentują się pierwsze zabudowania w dziewiątym sezonie Kajzerogradu. Wyglądają one następująco. Stoją cztery domy drewniane z drewnianym dachem i trzy domy z strzechą. Są to bardzo interesujące zabudowy jak na początek serwera. Dlaczego? Bo są wystarczające. Następnie będą się kształtować następne, coraz lepsze i piękniejsze dzielnice miasta. To dopiero początek. Jak na razie najważniejszym momentem byłoby stworzenie Pałacu Księżyckiego w mieście. Ale wielki książę Fryderyk zapowiada, że do tego czasu miasto musi się powiększyć, mimo że już na dzisiejszy stan ma dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Obecnie struktura społeczna są to głównie farmerzy, którzy zamieszkują miasto. W mieście jeszcze nie występuje klasa robotnicza, natomiast jako najwyższa występuje klasa rzemieślnicka. Z handlu, przemysłu i tak dalej to istnieje tylko sklep spożywczy. Jak na razie to mało, ale to dopiero pierwszy dzień istnienia miasta, więc wielu, wielu, obs- wielu obserwatorów Wielkiego Księstwa Królików to i tak sporo. Powtórka wczorajszego przemówienia Wielkiego Księcia Fryderyka. Drodzy obywatele i obywatelki, telewidzowie i telewidzki Telewizji Kniaziowskiej. Kajzerograd, sezon ósmy, przeżył wiele różnych wydarzeń, które relacjonowała Telewizja Kniaziowska. Zwróćmy na to bardzo ważną uwagę. Od jego powstania w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, poprzez kolejne miesiące jego rozwoju, walkę styczniową, która była dość pominięta przez sam serwis informacyjny, który był poprzednikiem Króliczych Światowych Informacji, ale jednak następnie pokazywał okrucieństwo bombardowań terrorystycznych warszawsko-bydgoskich w maju i czerwcu bieżącego roku. Wzloty i upadki tego sezonu. Teraz będzie podobnie z dziewiątym sezonem, tylko że dziewiąty sezon nie będzie miał nigdy upadków, ponieważ ja osobiście będę się stawiał, aby sezon dziewiąty był najlepszym, najdłuższym i najwspanialszym sezonem Kajzerogradu i żeby wielce się zapisał w historii telewizji kniaziowskiej. Tym bardziej, że właśnie ona zaczyna działać pomału na YouTubie, więc praktycznie wraz z początkiem nadawania jej w systemie YouTube dziewiąty sezon Kajzerogradu został powstały, choć to nieprawidłowo brzmi i jest nieprawidłowe, ale nie ma słów do wyrażenia tego pięknego wydarzenia, które obrazuje wielki rozwój Kajzerogradu, Wielkiego Księstwa Królików. I to, że rasa królicza jako cała wspólnota potrafi przeciwstawić się basenierystycznej i warszawskiej, bydgoskiej propagandzie i złu. Widać to w samym ósmym sezonie Kajzerogradu. W Kajzerogradzie były bombardowania, zostały one odbudowane. Było powstanie baseniarystyczne w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które dzięki bohaterstwu żołnierzy i mieszkańców Kajzerogradu zostało stłumione i pokonane.